Ui! O, nowa bluzeczka! I to było dziwne. Hej, oglądałem ostatnio materiał Gabu dotyczący kawałów o blondynkach.
Aha, tak nieźle.
I o ile wiem, skąd pochodzą same kawały o blondynkach, o tyle zastanawia mnie, hmm, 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 skąd wziął się sam stereotyp blondynki? Warto zwrócić uwagę tutaj na to, jak dokładnie wygląda ten stereotyp, bo jest on podzielony tak jakby na dwie części. Z jednej strony mamy blondynki jako ten symbol seksapilu i bycia atrakcyjną, z drugiej jednak strony mamy właśnie te głupie blondynki z kawałów. I skąd się to wzięło? Oczywiście pierwszym takim krokiem, który wydaje się dość oczywisty, media. Jak wiemy, media lubią pokazywać nam to, co już znamy, więc potwierdzanie tego stereotypu jest czymś całkowicie normalnym. Znajdziemy mnóstwo filmów, w których właśnie mamy takie stereotypowe blondynki. Ale prawda jest taka, że to nie tylko media. Media są jakby wzmacniaczem tego, a tak naprawdę to my sami lubimy pokazywać sobie rzeczy, które już znamy. Stąd na przykład, kiedy widzimy jakąś koleżankę, która ma akurat blond kolor włosów i ona zrobi coś głupiego, to od razu ładujemy ją w kategorię tych głupich blondynek. Bardzo lubimy takie kategorie do tego stopnia, że bardzo często zapominamy o tych wszystkich niestereotypowych przypadkach popełnienia jakiejś gafy. I to jest taki pierwszy błąd myślenia, który stoi za powstaniem tego stereotypu, ale także wielu innych. Drugim takim błędem jest, powiedzmy, taka domniemana sprawiedliwość. Zakładamy, że jeśli ktoś jest atrakcyjny, to musi mieć jakieś inne braki. Stąd też warto zwrócić uwagę na męski odpowiednik stereotypu blondynki. I tutaj nie jest to stereotyp blondyna, a raczej stereotyp atlety. Oczywiście świat tak nie działa. Ktoś, kto jest atrakcyjny, może być też inteligentny. Ale właśnie od tego są stereotypy, żebyśmy zamiast pracować nad sobą, mogli się skupić na wadach innych. Podsumowując, warto pamiętać, że stereotypy to tylko to, jak my widzimy daną grupę osób, a nie to, jaka jest ta grupa osób w rzeczywistości. Pytanie na dzisiaj do Was, czy szczególnie do pań, czy któraś z Was zmieniła kiedyś kolor włosów i zauważyła, że otoczenie inaczej na nią reaguje? I jak duża była ta zmiana? W sensie, jak duża zmiana była tego otoczenia do Was? Do zobaczenia jutro.